W dniu dzisiejszym doszło do pożaru budynku mieszkalnego w Wartulach. Z ogniem na miejscu walczyło 6 zastępów straży pożarnej. W wyniku pożaru nikt z domowników nie odniósł obrażeń. Dach nad głową straciło 11 osób. Pogorzelcy mają przed sobą trudne chwile, bowiem jutro będą chować bliską osobę. Na domiar tego dziś stracili wszystko, co mieli. Jak powiedział nam wójt Starego Dzierzgonia Marek Turlej, gmina udzieli wszelkiej możliwej pomocy. Prawdopodobnie część poszkodowanych znajdzie schronienie u bliskich i znajomych. Gmina udostępni też możliwość skorzystania z lokalu komunalnego. Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej w Starym Dzierzgoniu zorganizował również zbiórkę potrzebnych rzeczy dla poszkodowanych. Do akcji gromadzenia darów dla poszkodowanych włączyła się również nasza gmina za sprawą Dzierzgońskiej Grupy Wsparcia „Bo w nas jest siła”.
Witamy serdecznie. Grupa Wsparcia w Nas jest Siła pragnie pomóc pogorzelcom, którzy zostali pokrzywdzeni dzisiejszej nocy. Potrzebujemy wszystkiego. Ludzie zostali bez środków do życia z dnia na dzień. Prosimy o wsparcie i przekazywanie ubrań, środków czystości.
Pościeli, ręczników,
Chemii.
ubrań, chemia przede wszystkim, Materace.
Materace.
Jeżeli ktoś ma jakieś niepotrzebne łóżko czy jakieś tam segmenty, będziemy bardzo wdzięczni za taką pomoc.
Wszystkich ludzi prosimy o kontakt przez Messengera albo Facebooka. Będziemy odpowiadali na wszystkie zadane pytania. Wszelkie środki, które będą chcieli Państwo przekazać, proszę o nas o tym poinformować na Messengerze lub na Facebooku. Na wszystko na pewno odpowiemy bardzo płynnie.
Na stronie W nas jest siła.